Gotowi? No to ruszamy. To jest widok z mojego okna na jesienne liście. I tak Was trochę pokatuję moim balkonem i tym, co dzieje się za oknem. Ładna pogoda we wrześniu. Liście czerwienieją, słoneczko przyświeca, a budowa jak stała, tak stoi. Na początku nikt nic nie wiedział. Ja już teraz zrobiłam swój wiec wśród nauczycieli, ponieważ przychodzą do nas do domu na lekcje. Na boiskach nic się nie będzie działo przez najbliższe miesiące. Najnowsza wersja jest taka, że będzie oddany kort w okolicach świąt. Ja myślę, że nie do końca sprecyzowano, których świąt, ponieważ pan od geografii zauważył dosyć sarkastycznie, że zapewne chodziło o święta wielkanocne i tak naprawdę do końca nie wiadomo, którego roku. A w czym rzecz? Oficjalna wersja jest taka, że jakiś przetarg był źle zrobiony. Ludzie, którzy się tym zajmują, no to myślę, że wiedzą, że faktycznie w pewnych kwestiach prawo jest na pewno niedoskonałe, ale to jest troszeczkę kpina. Cały sierpień, tak jak Wam mówiłam, mróweczki zniknęły, zostało sześciu dzielnych panów i tych sześciu próbowało coś tam robić, ale nie bardzo miało z czego. Nie ma pieniędzy, miasto wisi jakieś milionowe kwoty. To są te nieoficjalne wersje, no ale budowa stoi po prostu. Ironia polega też na tym, że ta szkoła w nazwie ma słowo sportowa, więc przy tak pięknej pogodzie, kiedy ten W F mógłby się toczyć na jednym boisku, na drugim boisku, na trzecim boisku, nie może się toczyć nigdzie. A są u nas klasy koszykarskie, są u nas klasy pływackie, no jest w środku basen, to prawda, ale też jeszcze jest nieczynny. Są klasy tenisowe, no i dlatego miały być te korty. Takie tam impresje jesienne.
Te wszystkie ujęcia są z kolejnych szkolnych dni. Zresztą w szkole teraz panuje jakaś wirusówka i nie jest to żaden COVID, a klasy są przetrzebione, nauczyciele są na zwolnieniach. Dziękuję, że tak wiele osób jest ze mną, że tak wiele osób ogląda i przybywa mi powolutku subskrybentów. Bardzo dziękuję po prostu, że jesteście. A my i tak jesteśmy uwiązani w domu. Ja do domofonu, kiedy przychodzą nauczyciele na kolejne lekcje, a Waldek ostatnio miał po prostu trochę gorszy czas. Jedyne, co mogę zrobić, to uciec z wami gdzieś na wykopki, albo w magnesy, albo w rozbiórki. I tyle chyba mojego w tej chwili. Poza marzeniami oczywiście. Te są zawsze. No i poza jakimś tam drobnym zbieractwem, ale to już wiecie. Kolejny dzień, trzy boiska wyłączone z obiegu, więc na marnym kawałeczku trawnika dzieci mają coś w rodzaju W F u. No i to jest właśnie ta ironia. A do mnie trafiła paczka, a właściwie moja wygrana, którą wygrałam na kanale Obserwator Prospector. Jest to kanał, na którym pan z przyjemnym głosem zajmuje się rozbiórkami i odzyskiem miedzi, złomu, mosiądzu. I to jest właśnie to, co otrzymałam, czyli ręczna wiertareczka, która bardzo mi się przyda, i przecinak, który przy użyciu młotka też będzie bardzo użyteczny. A pokażę Wam jeszcze moje dwa nowe nabytki. Tym razem nie z targu staroci, a z mojego targowiska. To są ptaszki. One są takie ciężkie i pozornie słabo wyszlifowane, ale ja już wiem dlaczego. Moje ptaszki są ruchome.
Od spodu mają dwa bolce. I tak to wygląda, tak się je wkłada. Poszukałam sobie w necie, jak to z tymi ptaszkami jest, bo one tutaj są właśnie takie zupełnie wygładzone, a tak na logikę wydaje mi się, że musiały mieć bardziej intensywne swoje wzorki, skrzydełka, ogony. I o, tu drugi nabytek, kurka, o której też zaraz opowiem. Natomiast w necie okazało się, że trochę lepiej zrobione, mniej topornie, to te ptaszki są pieprzniczką i solniczką. Mają takie właśnie od spodu otworki, ogonki też mają całkiem przyzwoicie wyrzeźbione i taką to funkcję właśnie spełniały. Natomiast kurka jest bardzo ciekawym naczynkiem i tutaj słowo wprowadzenia. Niejaki Ira Remsen i Konstantin Fahlberg byli kolegami naukowcami. Pracowali nad wytwarzaniem konserwantów z czegoś tak fascynującego jak smoła węglowa. Fahlberg nieco się oblał i przy kolacji z bliżej nieznanych przyczyn polizał rękę. Odkrył wielką słodycz. Pozostaje w kwestii domniemywań, czemu nie umył rąk dziad jeden. Gdy polizał, błysnęła mu żaróweczka, potajemnie opatentował słodki brud i tak otrzymano sacharynę. Panowie przestali się przyjaźnić i wskutek takiej zniewagi Remsen ogłosił Fahlberga łajdakiem. A to była ogromna potwarz w tamtych czasach, bo były to lata w okolicach tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego. Oczywiście osłodzony Fahlberg przyjął tę zniewagę na słodko. Losy sacharyny były zmienne i w czasie pierwszej wojny przy okazji reglamentacji cukru stała się bardzo popularna. A wraz z popularnością zaczęły powstawać małe, często wysadzane klejnotami puzderka i pojemniczki na pigułki sacharyny. I właśnie kurka jest takim pojemniczkiem. Niestety była bez łyżeczki, ale jest ciężka, a w środku jest emaliowana. Naprawdę takie małe cacuszko. A tutaj taka mała dygresja odnośnie Waldka. Ponad rok czekaliśmy na rehabilitację. Mieliśmy czekać jeszcze rok, bo termin mieliśmy na sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ale udało się, Waldek wskoczył i tak oto rehabilituje się. Kolejny dzień to pochmurny dzień. I tak już jest do tej pory. Chaszcze coraz bardziej przerzedzone. Nie za bardzo jest gdzie wyjść, bo pada deszcz.
A kogo mamy w chaszczach? No proszę. Tym razem Dario z kanału Dario, po prostu. Dario zajmuje się i łowieniem magnesem neodymowym, i poszukiwaniem na plażach, kolekcjonuje zżywki, jest dobrym człowiekiem. A tutaj, uwaga, nie śmiejcie się, to jest moje studio <laughs> nagraniowe. To żelazko służy mi za statyw, bo nie mam statywu. Zresztą jakość moich nagrań też nie jest jakaś super, co zresztą widać i słychać czasami, bo strasznie szeleszczą. Ale no takie mam warunki. Może kiedyś będzie lepiej, może kiedyś będę miała inny sprzęt po prostu. Ale to, co mam, wcale mi nie przeszkadza. Dzieci w sportowej szkole bez trzech boisk biegają sobie po trawce, a ja trochę opowiem Wam o miejscu, w którym mieszkam. Tak właśnie wyglądało to przed wojną. Trochę przez saperów, trochę z czystej ciekawości, jak to było tutaj wcześniej. Kamienice były po prostu piękne. To plac z pomnikiem niejakiego pruskiego generała Moltkego. Był baronem, hrabią, reformatorem armii. To taki plac, przy którym teraz stoi Sky Tower. Śladu nie ma po żadnej z tych kamienic. No i jak widać na załączonych zdjęciach, Sky Tower góruje w mieście. Ten budynek z niebieską kropką to jest kamienica, która stała w miejscu, gdzie teraz stoi mój budynek. To są zdjęcia z końca lat trzydziestych. Jak widać, normalnie jeździły tramwaje. Kto czytał kryminały Krajewskiego, ten wie. Tutaj jest jeszcze inne ujęcie. Budynek po prawej dotrwał do czasów powojennych. Tutaj jest stare ujęcie, kiedy był w nim jeszcze Urząd Pracy. Później budynek stał pusty. Później została dziura po budynku. Stała bardzo długo, bo przez kilka lat, aż w końcu zaczęto budować to coś. To coś już w tej chwili ma taką wysokość, a docelowo ma być kolejny szklany kloc po prostu. Takie to uroki. Tu znowu ujęcie tej kamienicy, co stała wcześniej. Tu jakieś takie ujęcie z czterdziestego piątego. No i ten budynek teraz. Już wiadomo, czego mogli szukać saperzy. Po prostu wszystkiego.